To, co wyróżnia COMATIQ spośród innych systemów sterowania, to własny park maszynowy. W ramach własnej linii produkcyjnej sami produkujemy komponenty do realizacji projektów naszych systemów. Taka niezależność produkcyjna oraz realizacja kluczowych komponentów in-house wpływa bezpośrednio na skrócenie czasu od rozpoczęcia fazy projektu urządzenia do jego montażu u klienta. Własna produkcja dodatkowo umożliwia nam bardzo szeroki zakres customizacji naszych systemów, przez co jesteśmy w stanie dopasować je do różnych wymagań naszych klientów. W procesie produkcji wykorzystujemy jedynie komponenty najwyższej jakości, renomowanych producentów oraz pozyskiwane tylko z autoryzowanych źródeł. Zarówno sprawdzone komponenty, jak i szczegółowe procedury testowania dają nam pewność, że do klienta zawsze wysyłamy produkt najwyższej jakości.